Jak w każdy poniedziałek u Wiesława lekcje zaczynają się o godzinie ósmej. Wiesław budzi się o godzinie siódmej pięćdziesiąt, o kurde, pośpię sobie jeszcze pięć minut. O godzinie siódmej pięćdziesiąt pięć dzwoni budzik drugi raz. Dobra, zaraz wstanę, minutę sobie poleżę, wyłączam ten budzik i zaraz wychodzę. Wiesław zasnął. O godzinie dziesiątej dzwoni matka, która ma przerwę w robocie i pyta Wiesława, jak tam mijają elekcje, a mamo superancko. To się cieszę, synek, opowiesz mi, jak wrócę do domu.
A few moments later.
Matka zdenerwowana wbiega do pokoju i mówi do synka. Tak się bawić nie będziemy, twoja nauczycielka dzwoniła do mnie, że nie było ciebie na trzech pierwszych lekcjach. Za to nie będzie grania na komputerze w gry z kolegami. Trzeba zrobić tu jakiś porządek. Mamo, ale daj mi coś powiedzieć. Nie masz nic do gadania. Słuchaj, bo ten mój telefon się już psuje, mam go ponad rok i w nim jest tak dziwnie z budzikiem, że on raz działa, a raz nie. On mnie dzisiaj naprawdę nie obudził. Synek, bajki możesz opowiadać kolegom, ale nie mi. Jak chcesz, to możemy się zamienić. Ja mam moją Nokię trzy tysiące trzysta dziesięć od dziesięciu lat i cały czas mi śmiga, a ten twój iPhone ma niecały rok, a już się psuje. Proszę, kup mi nowy telefon, a ten zwrócimy na reklamację. Synek, dobra, wyślemy do serwisu, faktycznie czy jest on zepsuty.
A few moments later.
Ktoś dzwoni do matki, państwo wysłali nam telefon do naprawy, przetestowaliśmy go naprawdę wiele razy i nie zdarzył nam się ten błąd, który państwo opisali na naszej stronie. W takiej sytuacji koszty będą musiały zostać pokryte z państwa strony. Okej, rozumiem wszystko. Widocznie syn musiał mnie okłamać. Matka wbiega do pokoju synka. Synek, słuchaj, no przyjechał ten twój iPhone i okazało się, że oni go sprawdzili wiele razy i wszystko w nim działa tak jak powinno. Nie wiem, co ty za bzdury mi powiedziałeś, ale za to masz już zlikwidowany prezent na Mikołaja i dzieciątko i nie dostaniesz nowego komputera. Ale mamo, w tej chwili idziesz spać. Pamiętaj, że kłamstwo ma krótkie nogi.